Dowiedzieliśmy się między innymi o tym, w jaki sposób książka Assassin's Creed Renaissance funkcjonuje w tym modelu biznesowo-wydawniczym Ubisoft, ale bądźmy szczerzy, ta perspektywa wydawnicza czy biznesowa to nie wszystko. Równie interesująca, jeśli nie bardziej interesująca, jest perspektywa użytkownika, a mówiąc dokładniej czytelnika. O tym, jaka jest książka Assassin's Creed Renaissance, porozmawiamy z jej tłumaczem, Tomaszem Brzozowskim. Jaka jest powieść Assassin's Creed Renaissance? Jaki jest styl Olivera Bowdena? Czy należy się spodziewać bardziej intrygi, bardziej akcji, czy może jakichś wątków miłosnych?
Książka Assassin's Creed to przede wszystkim książka akcji. W niej się bardzo dużo dzieje. Na pierwszych trzydziestu kartach tej powieści czytelnik jest prowadzony przez tak wiele wydarzeń, że już później naprawdę nie sposób się od nich oderwać. Są też oczywiście wątki romantyczne. Wątki romantyczne zostały bardzo w tej książce rozwinięte, gdyż Ezio jako osoba, która odkrywa na kartach tej powieści swoje powołanie jako asasyn, musi niestety wyrzec się pewnych rzeczy, które zwykłemu człowiekowi przysługują, a mianowicie miłości do tej swojej jednej, jedynej kobiety i e, także rodziny i wszystkich rzeczy z tym związanych. Jest tam też mnóstwo intryg. Zresztą cała książka jest o spisku i o walce pomiędzy templariuszami i asasynami. Przez całą książkę jest stopniowo odkrywana tajemnica i to też jest jej wielka zaleta, że autor, nar- narrator nie wie o wiele więcej niż Ezio, praktycznie wie tyle samo co on. I śledząc losy Ezio Auditore, odkrywamy razem z nim tą tajemnicę, dowiadujemy się, kim byli asasyni, kim jest Ezio. Na początku myślimy, że Ezio zostanie oczywiście bankowcem, tak jak jego ojciec, że pójdzie w ślady ojca. Zresztą Ezio jest przedstawiony jako dość taki niepoprawny syn, ale syn bardzo porządnej, uznanej we Florencji rodziny i nic nie zapowiada, że po tych pierwszych rozdziałach ta powieść rozwinie się aż w tak awanturniczy sposób. Oczywiście fani gry dobrze wiedzą, co, co było dalej, natomiast ktoś, kto bierze tę książkę i chce ją przeczytać najpierw, zanim zagra w grę Assassin's Creed dwa, to na pewno będzie tutaj w pewien sposób zaskoczony i, i zdumiony tym, co się wydarzy.
No właśnie, książka Olivera Bowdena jest w dużej mierze adaptacją gry. Czy grał pan w Assassin's Creed dwa? Czy to w jakiś sposób pomagało przy tłumaczeniu książki?
Grałem w Assassin's Creed dwa, ale po przetłumaczeniu całości, żeby zweryfikować pewne rzeczy i żeby oczywiście dokonać porównania. Nie chciałem, aby w jakikolwiek sposób to, co zobaczę w grze, wpłynęło na obraz świata wykreowany przez książkę. Oczywiście wiedziałem, o czym jest gra, wiedziałem, jakich realiów dotyczy, wiedziałem też, czego się można spodziewać mniej więcej po świecie przedstawionym, po bohaterach, po dynamice akcji. Natomiast jeśli chodzi o zwizualizowanie pewnych rzeczy, to, to dopiero przyszło później, jak już zagrałem. Ja szczerze mówiąc spędziłem trzy miesiące na stypendium we Florencji, co było ba- bardzo klimatycznym okresem w moim życiu i szczerze mówiąc było to jednym z czynników, które zadecydowały o tym, że tę książkę zdecydowałem się przetłumaczyć. Pierwsza rzecz to to, że widziałem trailery do gry, które są no, przepięknie zrobione i pokazują malowniczą Florencję w swoim okresie prosperity, która jest no, rzeczywiście pięknym miastem aż do dzisiaj.
The cultural Florentine city is already lost. Its citizens seek to evolve but are held back by poverty, pain, and fear. Guards patrol the streets as others watch the city from rooftops above.
No i samo to, że byłem w tym mieście dość długo, czułem jego klimat, wpłynęło na to, że, że tę książkę przetłumaczyłem.
Rome is sunk into darkness, but help will soon arrive to wake the city from its slumber.
Ale tak jak mówię, jest to praca zupełnie niezależna od grania w grę. Ona jest oczywiście konsystentna z grą, natomiast w żaden sposób gra nie wpływała na to, jak ten świat Olivera Bowdena i Ezio Auditore został przeze mnie odebrany.
Czy w powieści zachowano wierność epoce, czy realia historyczne mają tutaj znaczenie, czy może służą wyłącznie jako sztafaż? Czy dostrzegł pan jakieś anachronizmy?
Jeśli chodzi o same elementy świata przedstawionego, to muszę przyznać, że autor stanął na wysokości zadania i w wielu miejscach, w których wydawało mi się, że się pojawiają jakieś anachronizmy, te rzeczy, które za anachronizmy można by było uznać, oczywiście anachronizmami nie są.
Citizens robbed, homes looted, prostitution is rampant, and hundreds are murdered. Control of the city is held by a few notorious men with questionable motives and intentions.
Na przykład zegar, który stał w jakiejś komnacie. Wydawało mi się, że to jest obiekt niepasujący do epoki, ale po dokładnym sprawdzeniu w źródłach historycznych okazało się, że zegary już wtedy istniały.
These men frequent courtesans and bribes exchange hands according to the most heinous of crimes, and laws are changed at the whim of the highest bidder.
I wiele innych rzeczy, które tam występują, a które podejrzewałem o to, że pochodzą z epoki późniejszej, w renesansie już były eksploatowane, używane.
Pope Rodrigo Borgia and Cesare, Captain General of the Papal Army.
Natomiast wielką zaletą książki, to uważam, że jest jedna z jej naczelnych zalet, jest to, że jest ona znakomicie osadzona w realiach historycznych. I to jest świetnie, no bo z jednej strony poznajemy rzeczywiste wydarzenia historyczne, a z drugiej strony, będąc fanami Ezia, wcielając się w jego postać, wiemy, że on tą historią troszeczkę sterował. Zresztą przecież takie zadanie należało do asasynów, żeby to asasyni jak gdyby dbali o wolność człowieka, dbali o to, żeby historia toczyła się przyjaznym dla człowieka torem i wszelkie jego działania na pewno jakiś ten wydźwięk historyczny musiały mieć.